Górnika Wałbrzych i były zawodnik GKP Gorzów. Dzisiaj pan próbował trochę z rzutu wolnego, ale nie udało się, no ale najważniejsze dla was zwycięstwo.
To ja się cieszę, że prowadzony również przeze mnie, jak i przez Roberta Bubnowicza i Piotra Przerywacza nasz zespół zwyciężył dzisiaj ciężkiego przeciwnika, jaki był Stilon Gorzów. Nieważne, kto strzela bramki, liczy się zespół. Dzisiaj ten zespół dopisuje 3 punkty. Z przekroju całego spotkania byliśmy zespołem zdecydowanie lepszym od Stilonu. Byliśmy bardziej zdeterminowani, to my bardziej chcieliśmy zdobywać 3 punkty i zasłużenie te punkty zostają w Wałbrzychu. Powiedzieliśmy sobie przed meczem, że przed nami seria 4 meczów, w których chcemy zdobyć komplet punktów. Dzisiaj zrobiliśmy pierwszy krok, będąc zespołem, powtarzam, dużo lepszym niż Stilon Gorzów.
Wojciech Zawistowski, dzisiaj debiut oficjalny w Stilonie. No, debiut wyczekany, ale debiut nieudany, bo wynik niekorzystny.
No niestety wynik niekorzystny, no chcieliśmy ze wszystkich sił wygrać dzisiaj tutaj, przyjechaliśmy po 3 punkty, ale niestety no, nie udało się. No, robiliśmy wszystko, co mogliśmy, ale niestety no, gra się nie kleiła. Ciężko było nam przytrzymać piłkę gdzieś na połowie przeciwnika. W pierwszej połowie jakoś to jeszcze wyglądało, w drugiej no niestety przeciwnik to wykorzystał i tyle.
Wydaje się, że dzisiaj w defensywie lepiej to wyglądało niż z Ilanką, ale zabrakło chyba siły ognia w ofensywie.
No dokładnie, no brakowało zawodnika, który wygrałby przebitkę gdzieś z przodu, przytrzymał piłkę, tak jak to robili zawodnicy Górnika Wałbrzych i wtedy mamy czas, żeby zawodnicy, czy boczni, czy reszta zawodników podeszła do przodu i może byśmy coś ugrali, a tak teraz to ciężko.
Jak się czułeś po tym <laughs> wyczekanym debiucie, po przerwie miesięcznej?
Na pewno był duży głód gry, szczerze mówiąc nie myślałem, że wyjdę w pierwszym składzie, że trener mi da szansę, ale dziękuję bardzo za to i myślę, że w pewnym stopniu mu się za to odwdzięczyłem, aczkolwiek szkoda takiego wyniku. Na pewno serce zostawiłem na boisku i trudno, już w pewnym momencie, tam w 60 którejś minucie, nie poprosiłem o zmianę, ale myślałem właśnie, że tak będzie, bo nie ma co się oszukiwać, drużyna jest najważniejsza i jak już sił trochę brakuje, to lepiej, żeby ktoś wszedł i grał na 100% niż ja na, nie wiem, na 50%, bo już trochę brakowało sił.
To kiedy myślisz, będziesz gotowy na 90 minut?
Ciężko powiedzieć, no teraz tak naprawdę z drużyną trenowałem półtora tygodnia, kondycyjnie czuję się ok, jednak no, nie jestem jeszcze w 100% przygotowany, żeby na 90 minut, aczkolwiek czułem się ok, myślę, że z każdym treningiem będzie coraz lepiej.
Daniel Saba i drugi trener Stilonu Gorzów 0-2 i chyba za mało argumentów na Górnika Wałbrzych.
Mało argumentów, mało sytuacji podbramkowych, dość mocno i dobrze wyglądaliśmy i w strefie obrony, i w strefie pomocy, aczkolwiek nie było tego dobrego ostatniego podania, które by otwierało dostęp do bramki.